Cześć, nazywam się Monika Torkowska i jestem programującą blogerką. Ale to nie o programowaniu piszę na mojej stronie pod jakże zaskakującym adresem monikatorkowska kropka com, tylko o czymś, co dotyczy każdego z nas na co dzień. Ale o czym? To opowiem Ci za chwilę. Kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku skończyłam moje drugie studia, wyszłam za mąż i miałam pracę w moim drugim zawodzie, to nagle w życiu stało się jakoś tak luźniej. Jako osoba techniczna miałam poczucie, że mm, są obszary kompetencji, które jeszcze mogę rozwinąć. Przede wszystkim mam na myśli kompetencje miękkie, biznesowe. I tak trafiłam na Kamilę Rowińską. Pamiętam, że pierwszych filmów, na które trafiłam, nie obejrzałam do końca, ale później do nich wróciłam i kupiłam cały pakiet książek. Buduj życie odpowiedzialnie i zuchwale to są, to jest moja ulubiona książka. A także kupiłam jej szkolenie z asertywności. I stwierdziłam, że damy sobie szansę. I dziewiątego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku spotkałam Kamilę po raz pierwszy. Po jej szkoleniu z asertywności byłam absolutnie wykończona, przysięgam. Ale już wtedy wiedziałam i podjęłam taką decyzję, że okej, wchodzę w to. A, i zanim poszłam na to pierwsze szkolenie, to miałam w głowie takie postanowienie, że będę siedziała jak najbliżej, żeby motywować też siebie do tego, żeby się zgłaszać i przełamywać um, takie bariery wewnętrzne, które, które w mojej głowie, yy, w mojej głowie wtedy były. I tak się stało. Siadałam w pierwszym rzędzie, kiedy tylko to było możliwe i zgłaszałam się, zanim świadomy umysł pomyślał, że jest przerażony i chciałby się schować. Na szkoleniu zbudowania wewnętrznej siły odkryłam bardzo ciekawą i zaskakującą dla mnie rzecz. Wykonywaliśmy tam ćwiczenie zdefiniowania swojej misji życiowej i okazało się, że wszystkie działania, które do tej pory podjęłam, mają pewien wspólny mano-, mianownik. Tym mianownikiem jest wnoszenie wartości w życie innych ludzi. Jako studentka zaczęłam bardziej interesować się technikami zarządzania sobą w czasie i budowania produktywności i te umiejętności pozwoliły mi ukończyć dwa kierunki studiów z sukcesem, łącząc to z prowadzeniem badań naukowych w jednostce naukowej i dodatkowo przyjmowaniem zleceń w, w branży I T. I te kilka lat temu pojawiła się w mojej głowie myśl, że mogłabym moimi wiedzą i doświadczeniem podzielić się z innymi. Ale nic z tym nie zrobiłam. W marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku odbyło się szkolenie zbudowania zespołu. I to było dla mnie, ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu, najbardziej Rewolucyjne szkolenie, ponieważ na nim dwukrotnie przełamałam swoje granice. Podczas drugiego dnia szkoleniowego, kiedy z Mateuszem Lewandowskim mieliśmy trening i mimo iż ja byłam już osobą, która ćwiczyła i miała całkiem niezłą kondycję, tak wtedy ta adrenalina, ta rywalizacja jest w stanie popchnąć człowieka do po prostu przesunąć swoje granice. To z boku prawdopodobnie nie wyglądało jakoś, jakoś spektakularnie, ale wtedy w mojej głowie zmieniło się dużo. I tego samego dnia przekroczyłam kolejną granicę, ponieważ miałam możliwość wygłoszenia przemówienia. Ja nie wiem, jak to przemówienie mi wówczas poszło, ale to, że byłam w stanie wyjść do takiego grona osób i wygłosić taką przemowę, to była przemowa produktywności, czyli coś, co jest totalnie bliskie mojemu sercu, yy, i podzielić się z tym z innymi, to był dla mnie taki akt odwagi. Odwagi, której chyba w swojej głowie nie miałam wcześniej. I wydaje mi się, że to, co się wtedy stało i prawdopodobnie też to, co się działo wcześniej u Kamili na szkoleniach, cała atmosfera jest wręcz popychająca cię do działania. Po prostu nie da się tam funkcjonować w ty, wśród tych ludzi i nie chcieć zacząć działać. I to wszystko skłoniło mnie do tego, że dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku na stronie monika torkowska kropka com pojawił się pierwszy artykuł. I tak do tej pory, mamy dwa tysiące dwudziesty rok, początek, opublikowałam tam ponad trzydzieści artykułów. Artykułów, które mają wspierać moich czytelników w budowaniu swojej produktywności osobistej na co dzień i w upraszczaniu życia. Tym, co hamowało mnie przed działaniem, to były różne myśli w głowie i różne ograniczenia. I Kamila dodaje odwagi. Ona inspiruje do tego, żeby po prostu przejść do przodu. Przecież ludzi, którzy mówią o produktywności, czy to w internecie, czy gdziekolwiek indziej, jest cała masa. Sama Kamila o tym mówi. Jakub Gromek ostatnio napisał książkę. Oczywiście jak na frika produktywności przystało, ona zagości na mojej półce. Teraz jestem przekonana o tym, że tego tortu obfitości, tak to nazwijmy, starczy dla wszystkich na świecie. I w zeszłym roku moja strona została odwiedzona ponad cztery tysiące razy. To jest dla mnie tak niesamowita liczba, że nie jestem w stanie tego opisać. I to by się nie wydarzyło, gdyby ktoś nie był w stanie zbudować we mnie i całą swoją społecznością, którą zbu-, którą zbudował wokół, wokół siebie, tej odwagi. Kamila, dziękuję. A Tobie, drogi słuchaczu, mówię, że warto sięgnąć po sukces. Po sukces z Kamilą Rowińską.